Cześć, tu Anna z Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia dwudziestego pierwszego stycznia. Zapraszam. Attila Szalai został wypożyczony do końca tego sezonu z Hoffenheim do y, Freiburga. Y, dzisiaj w tym sezonie zagrał tylko pięć meczy bez żadnych goli i asyst. Środkowy kolumbijski napastnik Rafael Borré przenosi się z Eintrachtu Frankfurt do Internacionalu, y, pierwsza liga brazylijska. Y, kwota tego transferu wynosi sześć milionów dwieście tysięcy euro. Podpisał umowę do pierwszego lipca tego roku i to są statystyki z tego sezonu kolumbijskiego napastnika, czyli czternaście meczów, cztery gole i zero asyst. Były zawodnik między innymi Villarrealu w obecnym sezonie reprezentuje barwy Werderu Brema, ale to jest to na zasadzie, na zasadzie wy, wypożyczenia do końca tego sezonu. Dobre wieści z zagranicy. Oto przedstawiam wam teraz Polaków, którzy wczoraj strzelali za granicą. Yy, mam tych Polaków trzech, a pierwszy z nich to jest yy, Adam Buksa, który strzelał wczoraj w tureckiej Super League. Yy, strzelił on gola w sześćdziesiątej dziewiątej minucie na jeden do jednego przeciwko Konyaspor. Yy, no i tak, takim wynikiem skończył mecz, czyli jeden do jednego. Drugim tym Polakiem jest Robert Lewandowski, strzelił on gola na dwa do zera w czterdziestej piątej minucie, ale sędzia nie zaliczył tego gola z powodu spalonego. Ten mecz się skończył wynikiem cztery do dwóch. Wygrana oczywiście dla Barcelony, a grali z Realem Betis. A trzecim Polakiem, chyba najważniejsza wczoraj sytuacja w, z tych trzech, Szymon Żurkowski strzelił trzy gole, strzelił hat-tricka i jest to pierwszy Polak z hat-trickiem w Serie A. Strzelił on gola na jeden do zera, dwa do zera i trzy do zera. Strzelił on, strzelił również on gole w trzynastej minucie, trzydziestej ósmej i siedemdziesiątej trzeciej i wygrali takim wynikiem trzy zero przeciwko Monzie. A oto wczorajsze mecze Premier League, Championship, La Ligi, La Ligi drugiej, Eredivisie, Bundesligi i Bundesligi drugiej, Serie A i Serie B, Ligi Portugalskiej i na końcu Puchar Narodów Afryki. A dzisiaj Premier League, Championship, La Liga i La Liga druga i na sam koniec oczywiście Puchar Narodów Afryki. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie, zapraszam na moje media społecznościowe, które się teraz wyświetlają. Jeśli oglądacie to na, na TikToku, to zapraszam was do zaobserwowania tutaj i do polubienia tego filmu. I widzimy się jutro. Jak zawsze, cześć.